Cześć wszystkim! Wojtek Bielecki, blog BIELECKI-ES. Zapraszam Was na bardzo nietypowy filmik. E, zapewne <laughs> zastanawiacie się, co przede mną robi garnek, e, i to dość spory, plus e, osiem piw e, z Komesa, e, piw e, ciemnych, a właściwie porteru bałtyckiego. E, słówko o samym e, porterze. E, Komes Porter Bałtycki, dziewięć procent alkoholu, ekstrakt dwadzieścia jeden procent. Naprawdę fajne bardzo piwko, im dłużej stoi, tym lepiej dojrzewa i naprawdę jest mega, mega przyjemnym piwem. O co chodzi? Projekt wymrażanka, bardzo na szybko. Słuchajcie, chciałem ten eksperyment już dawno zrobić. Piwa wymrażane to jedno z najlepszych piw, jakie sobie można wyobrazić. Dlaczego decyzja, żeby wymrozić piwo? Słuchajcie, przed chwilą byłem, spojrzałem, ile na termometrze, minus szesnaście stopni na zewnątrz. Tak więc jest okazja, żeby wlać to wszystko do przysłowiowego kociołka i spróbować wymrozić. Na czym będzie polegał cały myk? Oczywiście piwo otwieram, wlewam do gara, wystawiam na zewnątrz, na balkon. Butelki w razie czego są już przygotowane na to, żeby mieć z kapslami charakterystycznymi. Nie pamiętam, słuchajcie, nazwy tego kapsla, ale z tego, co mi pamięć nie szwankuje, jest jakiś nie, nie, z niemieckiego jakaś nazwa, ale y, pal licho z tym. E, dobra, <laughs> otwieram piwo e, po kolei, nie ma się co tu pieścić, e, tak jak wspomniałem, Komes Porter Bałtycki. W międzyczasie spróbuję Wam coś powiedzieć na ten temat. E, chodzi o to, żeby piwo, kurde, e, piwo e, wymrozić. E, tak naprawdę przy bardzo niskiej temperaturze woda zamarznie, a alkohol powinien zostać. Też cały zabieg polega na tym, by, ja widzę, szybciej będzie otwierając i po kolei wylewać, zbierać ten lód, który się zbiera, właśnie który powstaje, i sprawić, by pozostał, pozostał tak naprawdę w jak największej ilości alkohol. Wiadomo, nie będzie to rezultat tak spektakularny jak w niektórych przypadkach piw e, wymrażanych przez browary. E, najlepszy przykład to tutaj Snake Venom, który rzekomo ma w granicach siedemdziesiąt czy nawet więcej niż siedemdziesiąt procent. E, tam chyba dawka, z tego co pamiętam, jak to Tomek Kopyra opowiadał w swoim teście, chyba zalecana to jest raptem trzydzieści mililitrów. Ja najmocniejsze jakie piłem to było piwo, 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 kurczę. E, mam tu od nich gdzieś butelkę.
Jest. Browar Bierbros. Piwo było wymrażane. Achtung, Achtung. W każdym razie no miało około trzydziestu mogło mieć. Dobra, kapselki na boczek. Wylewamy. Dobra, teraz się już tak mocno nie pieni, ale w każdym razie leci do gara i za chwilę na przysłowiowy balkon. Niech się zaczyna wychładzać. Ja jutro mam już tak inaczej. Jutro zaczynam pracę dość późno, tak więc mogę trochę przypilnować to nocą, żeby sobie podziałało w tym kociołku. Czwarte idzie do środka. Oczywiście wszystko dokładniej opiszę w międzyczasie, co się działo na blogu, jak to wyglądało. Może uda się cyknąć jakieś zdjęcie. Na pewno nie zabiorę Was na dwór, a są ku temu trzy powody. Przede wszystkim na balkonie na obecną chwilę <laughs> nie mam opcji, żeby dostarczyć jako takie światło, żeby sensownie było cokolwiek widać. Druga kolejna rzecz będzie, będę miał zajęte ręce, a nie chciałbym wylać nic z tego gara, ponieważ będzie tu cztery litry komesa. Tak więc <laughs> naprawdę sporo. Gdybym się przewrócił, to podłoga, pal licho, wytrę gorzej ze ścianami, gdybym pochlapał solidnie ścianę. Ok, ostatnie. Kurde, praktycznie cały kocioł mi wyszedł. No nic to, najwyżej sobie odrobinę zostawię do wypicia. Uwierzcie, brakuje jakichś czterech centymetrów do pełnego, pełnego gara. No cóż, ja się z Wami na obecną chwilę żegnam. Wystawiam to na zewnątrz. Oczywiście idzie na to przykrywka. Za pierwszą godzinkę, właściwie jest teraz dwudziesta pierwsza czterdzieści pięć, za mniej więcej godzinę zajrzę, zobaczę, jak to wygląda. Potem też mniej więcej co godzinę będę wychodził, próbował zbierać to, co się zgromadziło, jeżeli chodzi o lód, i zebrać tego oczywiście jak najwięcej. Może gdzieś operację poprowadzę do drugiej w nocy, może troszeczkę później. Zobaczymy. Na pewno zaproszę Was na testy, właściwie moje testy tego, co zostało, czy powstało z tego. Mam też pomysł, żeby do jednej butelki dorzucić dorzucić śliwkę wędzoną. Tak więc może być naprawdę fajny, fajny efekt końcowy. Jeżeli to się uda, to takie same eksperymenty spróbuję zrobić na pewno również na komesie. Komesie mam, już wam za kadru wam coś pokażę. Okej, jest. No to jest akurat eksperyment na komesie porterze bałtyckim, który ma, tak jak wspomniałem, dziewięć alkoholu, dwadzieścia jeden ekstraktu, ale chciałbym ten sam numer powtórzyć na risie. Jak nie, to po prostu będzie szła w użycie zamrażarka podkręcona na maksa. Ris z kolei ma dwanaście alkoholu, dwadzieścia pięć ekstraktu. Jeżeli będzie opcja, to spróbuję także może z malinowym porterem. Malinowym? Tak, z malinowym porterem. Zobaczymy, będziemy działali. Na razie, do zobaczenia, cześć.